Dzień 26. Modlitwa. Ufność bez lęku. Jeśli można zapytać, jak wasza świątobliwość zwraca się do Chrystusa? W jaki sposób prowadzi na modlitwie dialog z tym Chrystusem? Jeżeli modlitwa jest tak bardzo skierowana ku wartościom, jeżeli jest tak wszechstronną afirmacją dobra, to nie może nie być bardzo wymagająca. Dobro bowiem nie jest łatwe. Jest ono zawsze tą stromą ścieżką, o której mówi Chrystus w Ewangelii. Tak więc radość z dobra i nadzieja na jego zwycięstwo w człowieku i w świecie nie odsuwa na margines lęku o to dobro, o zniweczenie nadziei. Jednakże świadomość tych zagrożeń nie rodzi pesymizmu, tylko mobilizuje do zmagania się o zwycięstwo dobra w każdym wymiarze. To zmaganie się o zwycięstwo dobra w człowieku i w świecie rodzi właśnie potrzebę modlitwy. Z książki Przekroczyć próg nadziei.
Modlitwa papieża, modlitwa człowieka świętego. O tę modlitwę pyta Vittorio Messori. Ale mamy nie tylko odpowiedź Jana Pawła II, mamy przecież doświadczenie jego modlitwy. Mamy wiele przykładów jego modlitwy, kontemplacji, zanurzenia w Bogu. Jak choćby to niezwykłe doświadczenie z ostatniej wizyty papieskiej w Polsce w katedrze na Wawelu. Święty Jan Paweł II odmawiał tam modlitwę brewiarzową. I doszło wtedy do wydarzenia bez precedensu w historii telewizji. Oto po raz pierwszy odbyła się transmisja przekazu religijnego bez słów, bez dźwięku. W opustoszałej niemal katedrze zgromadzeni dziennikarze początkowo próbowali komentować godzinną modlitwę papieską. Objaśniali istotę brewiarza, próbowali pochylić się nad postawą Ojca Świętego zatopionego w brewiarzu. Ale z czasem komentarze zaczęły milknąć. Rozległa się cisza, która trwała kilkadziesiąt długich minut. Ludzie dali się wciągnąć w tę wielką lekcję modlitwy i kontemplacji.
Modlitwa była dla świętego Jana Pawła II oddechem. Była naturalnym sposobem obcowania z Bogiem. Ale to wcale nie znaczy, że była czymś łatwym. W rozmowie z Vittorio Messorim Jan Paweł zwraca uwagę, że modlitwa jest zmaganiem. Jest zmaganiem o dobro. Jest rzeczywistością swoistej walki duchowej. Dla niego była to także walka. Była to stroma ścieżka prowadząca do Boga. Ale zarazem było to wezwanie do tego, aby tę walkę i tę stromą ścieżkę podjąć, by nią iść. Święty Janie Pawle II, który zachęcasz nas do wysiłku duchowego, módl się za nami.